Wilhelm i Jakub Grimm, Czerwony Kapturek. Była pewnego razu mała, miła dziewczynka, którą kochał każdy, kto na nią tylko spojrzał, a najwięcej kochała ją babcia. Nie wiedziała po prostu, co by jej dać. Kiedyś podarowała jej kapturek z czerwonego atłasu, a dziewczynce tak się ten kapturek podobał, że nie chciała nosić nic innego. To też nazwano ją Czerwonym Kapturkiem. Pewnego dnia rzekła mamusia do Czerwonego Kapturka. Oto masz, dziecko, w koszyczku placek i butelkę wina. Zanieś to babci. Jest chora i ucieszy się bardzo tym podarunkiem. Idź zaraz, póki nie ma wielkiego upału. Nie biegaj i nie zbaczaj z drogi, bo mogłabyś upaść i stłuc butelkę. Kiedy zaś wejdziesz do pokoju, nie zapomnij powiedzieć babci dzień dobry i nie rozglądaj się po wszystkich kątach. Zrobię wszystko, jak każesz, przyrzekł Czerwony Kapturek mamusi. Babcia mieszkała w lesie, o pół mili od wsi. Kiedy dziewczynka weszła do lasu, spotkała wilka. Ale Czerwony Kapturek nie wiedział, że to takie złe zwierzę i wcale nie bał się go. Dzień dobry, Czerwony Kapturku, rzekł wilk. Dzień dobry, wilku. Dokąd to tak wcześnie, Czerwony Kapturku? Do babci. A cóż to niesiesz w koszyczku? Placek i wino. Mamusia piekła wczoraj ciasto. Posłała więc chorej i słabej babuni, żeby jej sił przybyło. A gdzie mieszka twoja babcia, Czerwony Kapturku? O, to jeszcze z kwadrans drogi stąd. Daleko w lesie. Pod trzema wielkimi dębami stoi chatka, naokoło żywopłot. To już będziesz wiedział, rzekł Czerwony Kapturek. Wilk zaś pomyślał sobie. To małe, delikatne stworzonko lepiej mi będzie smakowało niż stara babcia. Trzeba sobie sprytnie poradzić, żeby obie zjeść. Po czym rzekł do dziewczynki. Spójrz, jak pięknie kwitną kwiatki dookoła. Dlaczego nie patrzysz na nie? I zdaje się, że nie słyszysz, jak ślicznie śpiewają ptaszki. Idziesz prosto przed siebie jak do szkoły, a w lesie jest przecież tak przyjemnie. Czerwony Kapturek otworzył szerzej oczy, a widząc, jak pięknie świeci słonko i kwitną kwiaty, pomyślał. Babunia ucieszy się, gdy jej przyniosę ładny bukiecik. Jest jeszcze dość wcześnie, zdążę na czas.
I pobiegła w las, szukając kwiatków. A gdy zerwała jeden, wnet spostrzegła dalej inny, piękniejszy. Biegła więc za nim i coraz głębiej wchodziła w las. Tymczasem wilk popędził prosto do domku babci i zapukał do drzwi. Kto tam? Spytała staruszka. To ja, Czerwony Kapturek. Przynoszę ciasto i wino. Otwórz, babuniu. Naciśnij klamkę, rzekła babcia. Za słaba jestem, aby wstać. Wilk nacisnął klamkę, drzwi się otworzyły, zbliżył się, nie mówiąc ani słowa, do łóżka babci i połknął ją. Potem przebrał się w jej koszulę i czepek, położył się do łóżka i zasunął firanki. Kiedy Czerwony Kapturek nazbierał tyle kwiatków, że już nie mógł ich unieść, przypomniała mu się nagle babcia i dziewczynka pobiegła szybko do jej domku. Zdziwiła się bardzo, że drzwi są otwarte, a wchodząc do izby pomyślała: o Boże, tak się czegoś boję, a zwykle chętnie przecież chodzę do babuni. Dzień dobry, zawołała, ale nie otrzymała odpowiedzi. Zbliżyła się więc do łóżka i odsunęła firanki. Ujrzała babcię, która miała czepek mocno nasunięty na twarz i wyglądała bardzo dziwnie. Ach, babciu, dlaczego masz takie wielkie uszy? Abym cię lepiej mogła słyszeć. Ach, babciu, ale dlaczego masz takie wielkie oczy? Abym cię lepiej mogła widzieć. Ach, babciu, dlaczego masz takie wielkie ręce? Abym cię lepiej mogła objąć. Ale dlaczego, babciu, masz takie brzydkie, wielkie usta? Aby cię łatwiej zjeść. I w tejże chwili wilk wyskoczył z łóżka i połknął biednego, czerwonego kapturka. A potem położył się z powrotem do łóżka i wnet zasnął, chrapiąc głośno. Młody myśliwy przechodził koło domu i pomyślał: jakże chrapie ta staruszka, muszę zobaczyć, czy jej się coś złego nie stało. Wszedł więc do izby i ujrzał na łóżku śpiącego wilka. Otom cię znalazł, stary szkodniku, zawołał. Dawno już cię szukałem.
I chciał nabić fuzję i zastrzelić wilka, ale nagle przyszło mu do głowy, że może wilk połknął babunię i można ją jeszcze uratować. Nie strzelił więc, lecz wydobył nóż myśliwski i rozciął śpiącemu wilkowi brzuch. Natychmiast wyskoczył czerwony kapturek, wołając: Ach, jakże się przelękłam, jak ciemno było w brzuchu wilka! A potem wyszła i stara babcia, także jeszcze żywa, chociaż ledwie dyszała. Czerwony kapturek przyniósł prędko kamieni, którymi napełnili brzuch wilkowi. Kiedy wilk się obudził, chciał uciec, ale kamienie były tak ciężkie, że padł zaraz martwy na podłogę. Wszyscy troje ucieszyli się bardzo. Myśliwy ściągnął skórę z wilka i zabrał ją do domu. Babcia zaś zjadła ciasto i wypiła wino, przyniesione przez dziewczynkę, co bardzo ją pokrzepiło. A czerwony kapturek pomyślał: odtąd nigdy sama nie będę biegała po lesie, gdy mi mamusia nie pozwoli.